Witajcie w kolejnym odcinku Piwniczyngu Artystycznego. Dziś odcinek z Tunezji. Oczywiście będzie bajka, ale nie tylko. Od dobrych ludzi otrzymałam piękne pamiątki z Tunezji. Spójrzcie. Oto taka malowana miseczka z takim gwieździstym wzorem, pięknymi kolorami oraz róża pustyni, o której również jest piękna arabska baśń, którą znajdziecie na kanale Baju Baj. Zachęcam do posłuchania. Baśń z Tunezji o kobiecie Ommi Sisi oraz kocie. Pewnego dnia Ommi Sisi robiła porządki i zamiatała, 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 aż tu nagle natknęła się na srebrną monetę. Oho, pomyślała, co ja mam kupić za tę srebrną monetę? I wtedy przypomniała sobie o swojej ukochanej córeczce Fatimie i powiedziała pod nosem: kupię dla niej rybkę. Ona uwielbia rybki. Więc czym prędzej pobiegła do sklepiku i kupiła dla Fatimy piękną rybę, którą schowała w spiżarni, tak aby nikt, absolutnie nikt nie zjadł tej ryby, ani jej wcześniej nie znalazł. Zadowolona z tego, co zrobiła, zajęła się dalej domową robotą.
Pracowała, pracowała, aż tu nagle do drzwi puka. Miau. Puka kotek. Miau, droga sąsiadko, zabrakło noża. Czy mógłbym pożyczyć od ciebie nóż? Miau. Fatima, mając wciąż w głowie tę schowaną rybę, powiedziała: no dobrze, idź sobie do kuchni i weź ten nóż, ale wara mi od spiżarni. Nie wolno ci tam wchodzić. A więc kotek tup, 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 poszedł do kuchni i pierwsze, co zrobił, to sru, wbiegł do spiżarni. Tam zobaczył piękną, smakowitą rybkę, którą w mig pożarł, a ości schował pod dywanem. No i wraca Fatima do domu ze szkoły, do swojej mamusi. Głodna jak wilk, bo oczywiście uczyła się sumiennie, a to też przecież wymaga energii. Wróciła więc do domu, a mama mówi: zajrzyj do spiżarni. No i Fatima zagląda do spiżarni. Nic nie widzi, tylko ości wystające spod dywanu nieopodal. O, Missisi już wiedziała, co się stało. Więc kiedy kotek przyszedł oddać nóż, jeszcze tego samego dnia, jak nie chwyci go w swe wielkie dłonie, jak nie obetnie mu jego kociego ogona. I był ogon oddzielnie od kotka, a kotek cały w piskach i łzach. Oddaj mi mój ogon, oddaj mi mój ogon. Miau, miauczał kot. A Missisi powiedziała: oddam ci twój ogon, jak przyniesiesz mi masełko ze sklepiku. A więc tup, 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 tup. Biegnie kotek, biegnie kotek, biegnie kotek do sklepiku i mówi: panie sklepikarzu, daj mi masełko, bo inaczej o mi Sisi nie odda mi ogona. A sklepikarz mówi tak: dam ci masełko, kotku, ale pod warunkiem, że pójdziesz do krowy i poprosisz ją o mleko. Nie, dobrze. Tup, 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 tup. Biegnie kotek do krowy, biegnie, biegnie do krowy. Czego chcesz? Miau. Daj mi mleka, bo inaczej sklepikarz nie da mi masełka, a Misisi nie odda mi ogonka. A krowa odpowiedziała: Mu. Oddam ci, oddam ci mleko, ale pod warunkiem, że przyniesiesz mi trawę od łąki. Cóż miał zrobić kotek? Miau. Pobiegł na łąkę. Tup, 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 tup. I mówi: miau. Łąko, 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 łąko. Daj mi trochę trawy, bo inaczej krowa nie da mi mleka, a sklepikarz nie da mi masełka, a on mi Sisi nie odda mi ogonka. A trawa rzekła: kocie psocie, kocie psocie, dam ci trochę trawy, ale pod warunkiem, że pobiegniesz nad rzekę i poprosisz o trochę wody. A więc tup, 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 podbiegł kotek nad rzekę i mówi: miau, rzeko, rzeko, daj mi trochę wody, bo inaczej łąka nie da mi trawy, a krowa nie da mi mleka, a sklepikarz nie da mi masełka, a o mi Sisi nie odda mi ogonka. A woda zaśpiewała: kocie psocie, dam ci wody, jeśli ty przestaniesz robić te twe złe przygody. No i kotek obiecał, że już nigdy nie będzie wykradał rybek ze spiżarni.
A wtedy woda dała kotu wody, a łąka dała kotu trawy, a krowa dała kotu mleka, a sklepikarz dał kotkowi masełko, a Omi Sisi, gdy otrzymała masełko, z radością przyjęła i przeprosiny kotka i przyszyła mu ogonek. A kotek nie robił więcej takich złych psotek. Pa!
Hej, my tu gadu gadu, jeżdżu, jeżdżu rowerami, a filmik się sam nie nagra. Ta bajka jest według mnie o harmonii we wszechświecie. Bohaterka przypadkiem znajduje monetę i robi z niej użytek. Zrobi z niej dobry użytek. Robi coś nie dla siebie. Przygotowywuje jedzenie dla córki. Natomiast kot robi coś wręcz przeciwnego. Ulega pokusie i kradnie coś, co do niego nie należy. Owszem, moneta również nie należała do kobiety, ale kobieta zrobiła coś dobrego. Natomiast kot ulega pokusie i kradnie. W dodatku chce pożyczyć nóż. Nadużywa zaufania właścicielki i kradnie w trakcie pożyczania noża. Myślę, że ta bajka super ilustruje to, co dzieje się, gdy naruszamy harmonię we wszechświecie, bo cały ten świat dostaliśmy za darmo. Natomiast są osoby, które kradną, które robią coś złego i w ten sposób naruszają tą harmonię. Co trzeba zrobić, gdy chcemy lub musimy zadość uczynić, czyli naprawić zło, w jakiś sposób naprawić zło? Tutaj widzimy, że bohaterka dopuszcza się takiego rozwiązania przemocowego. Ona nie tłumaczy kotkowi: kotku, zrobiłeś źle, ukradłeś. Ona obcina ogon, czyli dzieje się coś złego i kot jest zmuszony zrobić coś innego, żeby ogon dostać z powrotem. Kot musi załatwić masło, następnie musi załatwić mleko, musi dla krowy załatwić trochę trawki, dla pola musi załatwić wodę, żeby ta trawa urosła. Zobaczcie, jak to ilustruje, w jaki sposób wszechświat działa. Nie wystarczy czasem po prostu wrzucić papierek do śmietnika. Czasami trzeba zrobić wiele czynności, które się ze sobą łączą, które jedna drugą wymaga, żeby naprawić to, co napsuliśmy w przyrodzie.
Myślę, że wszyscy jesteśmy takimi kotkami. Każdy z nas być może kupiło jedną torebkę plastikową za dużo. Każda z dziewczyn może kupiła o jedną choćby kieckę za dużo. Pomyślmy, ile musimy teraz się natrudzić, żeby to naprawić. Pa, dzięki!
A teraz niespodzianka. Pocztówka filmowa od Wiesławy z wypraw Wiesławy.
Amici dappertutto e viene gente d'ogni dove, aperti vanno letto in sala prove. Amo di portare calma.